Prezentujemy Państwu elektrostymulator do ciała Vitami Ice. Vitami Ice to uniwersalne i skuteczne narzędzie nowej generacji do masażu, stymulacji mięśni oraz nerwów. Urządzenie działa na zasadzie oddziaływania prądem o niskiej częstotliwości przez skórę na mięśnie i nerwy. Jest doskonałym wsparciem w rehabilitacji sportowców i osób po przebytych urazach. Idealnie sprawdza się w codziennych zabiegach relaksacyjnych i odprężających. Elektrostymulator wyposażony jest w nowoczesny mikroprocesor generujący impulsy elektryczne o niskiej częstotliwości. Niwelują ból, rozluźniają mięśnie, poprawiają krążenie, eliminują stany zapalne oraz opuchlizny i zmęczenie. Obsługa urządzenia jest niezwykle prosta i intuicyjna. Vitami Ice posiada pięć trybów pracy: automatyczny, stawianie baniek, ugniatanie, naciskanie oraz masaż. W każdym z nich można ustawić szesnaście stopni natężenia. Aktualnie używane funkcje widoczne są na czytelnym wyświetlaczu, pokazującym dodatkowo czas masażu. Elektrostymulator Vitami Ice wyróżnia się niewielkimi rozmiarami, stylowym wyglądem i bardzo starannym wykonaniem. Elektrostymulator do ciała Vitami Ice. Doskonała jakość na co dzień.